Kilka spraw organizacyjnych na początek, postaram się je ograniczyć, żeby was nie zanudzić. Materiał z Bloodborne oczywiście, że się pojawi, tylko w późniejszym terminie, jakoś w przyszłym tygodniu powinienem się wyrobić. Druga sprawa to po prostu podziękowania. Dzięki za te wszystkie miłe komentarze, za dorosłe podejście do tej sytuacji i tak dalej. To tylko udowodniło mi, że to community, które się tworzy na kanale, to jest definitywnie coś, z czego można być po prostu dumnym. Więc wam po prostu szczerze dziękuję. A jako że ogromna część tych nowych ludzi, którzy się pojawili na kanale, to też widzowie Kiszaka, to jedno, co ci stary mogę powiedzieć, bo pewnie jest to oglądane na streamie, pozdrawiam czat, to gratuluję. Tworzysz naprawdę zajebistą społeczność i cieszę się w chuj, że mogę być częścią tej symbiozy między nami. Żeby nie było za słodko, to przechodzimy po prostu do materiału. Podchodząc do Dark Souls 1 byłem bardzo podekscytowany. W końcu jest to szansa na zweryfikowanie swojej wiedzy i skilla przede wszystkim. Miałem też pewne oczekiwania. Po pierwsze, chciałem ograniczyć liczbę śmierci. Za pierwszym razem licznik śmierci wybił 179. Tutaj chciałem ograniczyć się do liczby dwucyfrowej. Miałem też oczekiwania wobec czasu, w którym przejdę Dark Soulsy. Za pierwszym razem były to 24 godziny, tutaj liczyłem na to, że to się zmniejszy o połowę. Czy mi się to udało? Dowiemy się tego troszkę później. W każdym razie, jeżeli chodzi o pierwszą lokację, z którą w ogóle mamy do czynienia, nie sprawiła mi ona żadnych problemów. Zwłaszcza że nie było to moje drugie podejście do niej, tylko z czwarte. Nie zginąłem tutaj ani razu, chociaż przyznam, że na bossie się troszkę spociłem, bo byłem blisko upadku. I tutaj możemy zrobić sobie pewną gierkę, bo oczywiście w lokacjach to ja się wywalałem, to jest oczywiste, spadałem, umierałem, to jest oczywiste, tak jak mówię. Ale bossy to już inna sprawa, bo szło mi relatywnie prosto. I możecie tutaj strzelić, który boss jako pierwszy zdołał mnie pokonać. W momencie, w którym dojdziemy do tego bossa, to wam powiem. W każdym razie, po uporaniu się z pierwszą lokacją trafiliśmy do Firelink Shrine. Tutaj też zaopatrzyłem się w pewne przedmioty, zwłaszcza te, które występowały na cmentarzu. I coś, co jest w miarę zabawne, to to, że szukałem tych trzech skrzynek, na które natrafiłem przez przypadek za pierwszym razem. I nie byłem w stanie tego zrobić, więc po prostu po pewnym czasie poddałem się, udałem się do następnej lokacji. Relatywnie szybko odblokowałem pierwsze ognisko, tym razem już usiadłem przy nim i udałem się na mur, na którym znajdziemy pierwszego bossa. Zanim jeszcze go zacząłem robić, oczywiście chciałem pozbyć się łuczników. I tutaj uwaga, zginąłem. Oczywiście nie liczę tego jako śmierć na bossie, bo zabił mnie łucznik. W każdym razie, udałem się ponownie na mur, załatwiłem tym razem łuczników i rozpocząłem walkę z bossem. Sama walka z bossem okazała się być, no, żadnym wyzwaniem, zwłaszcza że przy mojej broni zadałem mu połowę HP przed rozpoczęciem walki, skacząc na jego mordę.
Po tym też bossie próbowałem eksplorować naokoło wieży, ponieważ podobno ominąłem jakiś skrócik. I właśnie przez to, że tego skrótu wcześniej nie odblokowywałem, to przez to pewnie miałem tak dużo śmierci w ramach tej drogi. Skrót faktycznie znalazłem i była to drabina, która udowodniła, że Dark Souls 1, pierwsza część Dark Soulsa 1 jest zajebiście zaprojektowana, jeżeli chodzi o świat. Bo sama drabina prowadzi nas do ogniska, w którym się wcześniej respiliśmy, więc nie odblokowaliśmy nowego ogniska, po prostu mamy dodatkowe przejście do tego pierwszego ogniska. Dzięki tej drabinie właśnie byłem bardzo szybko w stanie dostać się do następnego ogniska, tuż przy kowalu. Tutaj też wyczyściłem całą okolicę, dzięki moim poprzednim przygodom wiedziałem, jak to zrobić. I z perspektywy czasu naprawdę nie rozumiem, czemu tutaj miałem takie wielkie problemy. No ale wiadomo, progres. W momencie, w którym kościół był już zabezpieczony, to trafiłem na walkę z gargulcami. I jeżeli nie pamiętacie, gargulce są bossem, na którym zginąłem największą ilość razy. Jeżeli chodzi o konkretne liczby, na gargulcach zginąłem jakieś 14 razy, a na drugim miejscu, z tego co pamiętam, był Grubol i Chudol z liczbą upadków na poziomie 11. Dlatego też powiem szczerze, obawiałem się tego bossa. Myślałem, że zginę tutaj wielokrotnie. I tutaj też doszło do mnie po raz pierwszy, jak bardzo namierzanie przeciwnika w Dark Souls 1 upośledza naszą postać. W dalszym ciągu oczywiście to robię, bo mi tak wygodnie, ale staram się to ograniczać. I myślę, że to właśnie to przyczyniło się do tego, że gargulce padły za pierwszym razem. Chociaż faktycznie trzeba powiedzieć, że dużą ilość estusów zużyłem, zwłaszcza że miałem ulepszoną wersję i miałem ich 10 na samym starcie. Zabiliśmy więc pierwszy dzwon, mogliśmy ruszać dalej. Ogród był następną lokacją, do której się udałem. I tutaj za wiele nie mam do powiedzenia, bo na motylu przyzwałem po prostu czarownicę. Jebać motyla, ja nie szanuję tego bossa, został zrobiony przez Todda Howarda, więc jebać Todda Howarda, a nawet jeżeli ten motyl nie został zrobiony przez niego, to to mi nawet starczy, że istnieje możliwość, że on wykonał tego bossa. Żeby go właśnie jebać, jebać Todda Howarda. Powtarzam, przechodząc dalej, wiadomo, w ramach tej gry nie będę używać tarcz. Mogą się oczywiście jakieś tam małe wyjątki wydarzyć, ale to tylko i wyłącznie wersje małe tarcz. Ale jeżeli chodzi o wszystkie inne możliwości, które daje nam gra, to będę z nich korzystać, ile po prostu wlezie. No i tutaj wypada wam to powiedzieć. Poszukiwałem Capra Demona, bo szczerze mówiąc nie pamiętałem, gdzie on się znajduje. No i w ramach tej eksploracji pewien czarny rycerz mnie zaatakował. Ja go oczywiście zajebałem i dropnął mi jego miecz. Więc przez większość tytułu będziemy korzystać z tego miecza.
I w momencie, w którym zobaczyłem, jakie obrażenia zadaje ten miecz, to stwierdziłem, że jebać Capra Demona. Idziemy od razu na Blighttown. No bo w sumie tego nie powiedziałem, ale w ramach gifta wybrałem tym razem kluczyk. No i jako że do Blighttown dostaliśmy się od dupy strony, to znalezienie Quelaag było tylko i wyłącznie formalnością. Sama walka tak szczerze również. Więc nie, nie jest to boss, na którym zdechłem. Zabiliśmy drugi dzwon, odblokowałem ogniska nieopodal, żeby mieć teleportację, no bo wiedziałem, że będzie. I poszedłem nadrobić bossy, które pominąłem. I tutaj myślę, że wyjdę z dosyć śmiałą tezą. Ale uważam, że granie z tarczą w Dark Souls 1 jest trudniejsze niż granie bez tarczy. I tutaj zaznaczam, są to moje doświadczenia, a przede wszystkim mogą być zaburzone przez to, że pierwsze przejście miałem z tarczami, a to drugie już mam bez tarcz. Ale rozwijając, no bo nie chcę rzucać takiej tezy bez pokrycia. Ciężar ekwipunku, który jesteśmy w stanie nosić bez tarczy, jest po prostu niesamowicie ogromny. Ja tutaj na chillku chodzę sobie w pełnej zbroi rycerza i jeszcze przed dostaniem pierścienia Hawla. I w dalszym ciągu mój udźwig utrzymuje wartość poniżej 50%, więc jest to niesamowite. Dzięki temu ilość ataków, które jesteśmy w stanie znieść, jest niebotycznie duża. W dodatku jesteśmy o wiele bardziej mobilni, no bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że dodżujemy ataki. Tarcza przyzwyczaja nas do pasywności, do czekania na ten opening w momencie, w którym przeciwnik skończy serię. Ale w momencie, w którym ta seria akurat sprawi, że stracimy posturę, no bo straciliśmy całą staminę i tak dalej, to jesteśmy kurwa bezbronni. No i oczywiście w obu przypadkach sytuacje, w których dostajemy obrażenia, powodowane są naszymi błędami. To jest nawet niepodważalne. Tylko że ilość błędów, na które jesteśmy w stanie sobie pozwolić w przypadku tarczy, jest mniejsza. No bo przez to, że nosimy tarczę, opancerzenie, na które jesteśmy w stanie sobie pozwolić, jest mniejsze. Takim dodatkowym faktem, który potwierdza tą tezę, jest to, że w momencie, w którym używamy tarczy, nasz damage output jest o wiele mniejszy. No bo chociażby broń trzymamy jedną ręką, więc siła się totalnie inaczej skaluje. Dlatego też walki w momencie, w którym używamy tarczy, średnio są po prostu dłuższe, więc mamy więcej czasu na to, żeby popełnić jakiś błąd. I żeby nie było, ja tutaj nie podważam tego, że granie bez tarczy jest lepszym sposobem, bo uważam, że jest. Ale nie uważam też, że granie z tarczą jest jakieś bardzo casualowe czy cokolwiek. A czytałem tego typu komentarze. Dobrze, jeżeli chodzi o bossy, które pominąłem do tej pory, to jest to Capra Demon oraz Gaping Dragon. Jeżeli chodzi o tego pierwszego gościa, to nie był zbyt wielkim wyzwaniem, ale mimo wszystko musiałem się postarać, żeby nie umrzeć. Jeżeli zaś chodzi o Gaping Dragona, no to nie oszukujmy się, to nie było wyzwanie. I tutaj naszła mnie pewna myśl, no bo designy bossów w Dark Souls 1 są często bardzo, bardzo solidne. Tylko że też bardzo często te designy są zepsute tym, że moveset danego bossa jest już niespecjalny. Przez to też naszła mnie pewna myśl, mianowicie, co gdyby dostać właśnie te bossy z takimi designami, które są często 10 na 10, Tylko że moveset ich byłby zrobiony w stylu Dark Souls 3. Szczerze mówiąc, ja bym absolutnie nie narzekał, wręcz cieszyłbym się, że te bossy osiągnęły status po prostu 10 na 10 nagle. Następną lokacją, do której się udałem, było Sen's Fortress i tutaj nie miałem ponownie problemów z tym, żeby ją przejść. Bez problemu odnalazłem ognisko i udałem się po prostu na bossa. I się tak kurwa zdziwiłem, bo Iron pierdolony Golem jest pierwszym bossem, który mnie zabił. W kooperacji z jakimś starym zjebem dużym, ale mimo wszystko, to jest pierwszy boss, na którym zdechłem. Wkurzyłem się, pokonałem giganta, powróciłem do walki i tym razem już bezproblemowo pokonałem Iron Golema. Przedostałem się do Anor Londo, odblokowałem ognisko i w tym momencie poszedłem spać. Tutaj też ponownie możemy się zabawić pewną gierkę. Jak myślicie, ile tym razem zajęło mi dojście do tego momentu w grze? Za pierwszym razem już w tym momencie miałem około 11 czy może nawet 12 godzin na liczniku. Uwaga, uwaga, jeżeli ktoś chce strzelać, to pauzujcie. Na liczniku w Anor Londo aktualnie posiadam 3 godziny i 29 minut. I zapewne z waszej strony powinno pojawić się pytanie, jak się bawię. I niestety muszę przyznać, że nie za bardzo. I żeby nie było, pewne rzeczy jak najbardziej doceniam, bo jestem w stanie zweryfikować swoją wiedzę, swoje umiejętności na bossach, z którymi już się mierzyłem i mimo wszystko te 3 godziny, które mam już w Anor Londo, jest to coś, z czego jestem naprawdę zadowolony. Ale przede wszystkim ja chyba nie jestem tego typu graczem, który czerpie jakąś wielką satysfakcję z tego, że doprowadzi swoją rozgrywkę do perfekcji i przejdzie konkretną grę krócej, bądź też na mniejszej ilości śmierci, czy też na mniejszej ilości przyjętych obrażeń. Ale to jest nieważne. Chyba moim największym problemem jest to, że brakuje mi bossów z trójki. Bossów, przy których faktycznie trzeba było się postarać, żeby ich pokonać. I trochę liczę na to, że w momencie, w którym kiedyś powrócę do Dark Souls 3, to nie pójdzie mi tak łatwo jak tutaj. W Anor Londo spotkałem się z kilkoma problemami. Pierwszym z nich było to, że przetestowałem moją teorię. Mianowicie do ulepszenia estusów potrzebujemy duszy opiekunki płomienia. I tutaj taka występuje, więc postanowiłem ją po prostu zajebać. W momencie, w którym to zrobiłem, to faktycznie wydropiła potrzebny item. Tylko niestety jej ognisko zgasło. Na całe szczęście po śmierci tak czy siak trafiamy do tego ogniska, które jest nierozpalone, więc nie musiałem się aż tak bardzo cofać. No a jeśli chodzi o śmierci, to faktycznie w drodze do Hudola i Grubola zginąłem parokrotnie. Z jakiegoś powodu dosyć spory problem miałem z łucznikiem, który strzelając do mnie zwalał mnie po prostu z budynku. W momencie, w którym się z tym już uporałem, odblokowałem następne ognisko, zebrałem wszystkie przedmioty, które leżały naokoło I tutaj w zasadzie nie wiem, czy dobrze robię, nie wiem, czy ktoś mnie ukrzyżuje i tak dalej, właśnie przez to, że zaczynam używać hawla. I w dalszym ciągu nie przekraczam 50% mojego udźwigu. I nawet jeśli ktoś się oburzy, mam wyjebane. Mam się dobrze bawić. Nie mówię, że Havel to jest najlepsza zbroja, ulubiona zbroja i tak dalej, ale jest po prostu zbroją, która występuje w tym tytule, więc mam nadzieję, że nie jest ona na liście zakazanych rzeczy. W każdym razie, wreszcie udało mi się dotrzeć do Grubola i Chudola. I oczywiście, tym razem ta walka zajęła mi o wiele mniejszą ilość prób. Ale przede wszystkim przez to, że nie miałem absolutnie żadnej tarczy, potem wyekwipowałem małą tarczę, żeby się ochronić przed konkretnym jednym atakiem, to druga faza tych bossów sprawiła mi o wiele więcej problemów niż pierwsza. Bo w przypadku pierwszej fazy faktycznie byłem w stanie sobie na wiele pozwolić, jeśli chodzi o przyjmowane obrażenia, ale też przede wszystkim mój damage output był niesamowicie duży. Po ich pokonaniu odblokowaliśmy item, który pozwala nam teleportować się między ogniskami. I tutaj tak szczerze chyba można pominąć to, co się będzie działo w ramach tych czterech lordów, których trzeba pokonać. W momencie, w którym faktycznie wiedziałem, co mam robić, wiedziałem, z jakimi problemami wiążą się te lokacje, wiedziałem, w jakiej kolejności przede wszystkim chcę to zrobić. A pierwszą lokacją, na którą się zdecydowałem, był Sef, bo wiedziałem, że będę w stanie tam wydropić bardzo dużo materiałów, które pozwolą mi ulepszyć mój miecz do +5. W każdym razie, właśnie z tą wiedzą nie miałem problemu z żadną z tych lokacji. Ilość śmierci była na tyle marginalna, że myślę, że się nic nie stanie w momencie, w którym to pominę. Zwłaszcza, że chyba obiektywnie można stwierdzić, że druga część gry jest o wiele słabsza niż pierwsza. W każdym razie, przejście do możliwości pokonania Gwyna to po pierwsze, po drugie do odblokowania DLC-ków zajęło mi 7 godzin i 11 minut. Jestem z siebie naprawdę zadowolony, co więcej mogę powiedzieć. Zobaczymy, jak dobrze pójdzie mi w dodatku, czy tam w DLC-ku, bo to mnie jeszcze czeka. Przed tym jak przejdziemy do DLC-ków, to jedna sprawa organizacyjna. Ostatnia sytuacja udowodniła mi, że chyba warto faktycznie założyć Patronite'a na przykład. Platforma tego typu myślę, że umożliwiłaby mi po prostu kupienie na przykład tej karty, która nagrywa z konsoli i nie byłoby w ogóle tego problemu. Dlatego też jeżeli ktokolwiek chciałby mnie wesprzeć, to zapraszam do linków w opisie. Przejdźmy do DLC-ka. Samo odblokowanie DLC nie należało do najbardziej oczywistych rzeczy. Internet mi w tym pomógł. Jeżeli ktoś nie wie, to musimy pobić dwa konkretne golemy i przede wszystkim przedostać się przez hydrę. Sama hydra była bajecznie prosta z moim aktualnym setupem, a jeśli chodzi o golemy, no to tutaj nawet nie ma co komentować. Po tym jak już odblokowaliśmy DLC-ka, jesteśmy teleportowani do nowego rejonu. Tam też musimy się zmierzyć ze strażnikiem. Trudności samego przeciwnika nie będę oceniać, bo tutaj poszło mi bardzo prosto. Ale zakładam, że w momencie, w którym mój ekwipunek byłby trochę gorszy, to pewnie byłoby trudniej. Ale jeżeli chodzi o sam design bossa, to się niesamowicie zawiodłem.
W sensie jest to lekko zmodyfikowana chimera mitologiczna. Dark Soulsy przyzwyczaiły mnie do czegoś bardziej kreatywnego. A myślę, że to, co starczyłoby zrobić, to na przykład zamienić poszczególne elementy chimery, tak żeby na przykład same ciało było skorpiona i tak dalej. Na pewno to są kreatywni ludzie, więc wymyśliliby coś ciekawego. W każdym razie, po pokonaniu strażnika dostaliśmy się do następnego ogniska. Tutaj też się okazało, że w zasadzie to tak naprawdę nie jesteśmy w nowej lokacji, tylko jesteśmy w tym ogrodzie, w którym Todd Howard zaprojektował swojego motyla. I jako że sama lokacja nie jest jakoś bardzo rozległa, to też nie chcę się na niej za bardzo skupiać. Chciałbym za to ten moment wykorzystać na to, żeby poruszyć to, co wydaje mi się, czy też wydawało mi się, że dawało mi przewagę przez całą rozgrywkę. Oczywiście w porównaniu do tego pierwszego przejścia. Przez większość mojej rozgrywki za drugim razem miałem wrażenie, że zyskuję poziomy o wiele szybciej. I nie chodzi mi tutaj o konkretny czas, który spędziłem w tytule, żeby zyskać jakiś poziom, bo tutaj oczywiste jest to, że za drugim razem szło mi to po prostu szybciej. Ale to, co muszę powiedzieć za siebie, to to, że w momencie, w którym na przykład wywalam się na jakimś bossie i o nie, nie daj Boże, stracę duszę, to ja mam w te dusze wyjebane. Po prostu w trakcie walki z bossem moje całe skupienie idzie na walkę z bossem. I na serio mam wywalone w to, czy stracę 10 tysięcy dusz, czy może 20. A jako że za drugim razem często te bossy, które robiłem, robiłem za pierwszym razem, to wydawało mi się, że miałem o wiele więcej dusz, których nie straciłem. Przez to też myślałem, że będę mieć o wiele wyższy poziom. I statystyki oczywiście pokażę pod koniec rozgrywki, ale na papierze przedstawia się to w sposób następujący. 78 poziom miałem, kończąc Dark Souls 1 za pierwszym razem. 80 poziom miałem, kończąc je po raz drugi. I ktoś może oczywiście powiedzieć, że jest to różnica około 80 tysięcy dusz. Oczywiście, że tak. No ale mamy pewne ale. Ponieważ tylko w przypadku drugiego przejścia przeszedłem dodatek, czy też DLC-ka. Wychodzi więc na to, że przeszedłem ponownie ten tytuł z podobnym poziomem. Dlatego też skłaniam się ku temu, że to nawet nie chodzi o to, że zyskiwałem poziomy szybciej, tylko lepiej wydawałem punkty. Wcześniej, nie mając kompletnie pojęcia, jak to działa, wpakowywałem większość punktów w siłę. Nie wiedząc o soft capach, które sprawiają, że po prostu w momencie, w którym wpakujemy do siły 31 punkt, to on może być słabszy niż ten 29 punkt. Idąc dalej, przez lokację przeszedłem w miarę bez problemu. Generalnie dużo przejść prowadzi do jednego miejsca, w którym możemy zmierzyć się właśnie z Artemidasem. To znaczy z Arthasem. To znaczy z Artoriasem. Ja powiem tyle. Spodziewałem się niesamowitej przeprawy. Po pierwsze, ilość komentarzy, która sugerowała, że pominąłem najlepszego bossa w Dark Souls 1. W dodatku wiele tych komentarzy twierdziło, że w momencie, w którym będę się z nim mierzył, to właśnie się zesram ze strachu, bo on jest taki przepotężny. Zresztą dokładnie to samo było mówione o Manusie, którego też przejdę w ramach tego DLC-ka. Wskutek tych komentarzy spodziewałem się tego, że to będzie faktycznie przeprawa.
I dlatego też większość humanity, którą zdobywałem w ramach rozgrywki, a zabiłem sporą ilość NPC-ów, sejwowałem sobie właśnie na te walki. I żeby nie było, ja wiedziałem, że ta walka raczej nie dorówna Gaelowi. Oczekiwałem po prostu, że ten boss to będzie boss, którego faktycznie będę musiał się nauczyć i będzie on stał na poziomie takich szybszych bossów z Dark Souls 3. Może nie na najwyższym poziomie właśnie, ale będzie to naprawdę dobry boss i będzie to przede wszystkim pretendent do tego, żeby być najlepszym bossem w Dark Souls 1. No i niestety, pokonałem tego ziomeczka za drugim razem. Obstawiam, i mogę tutaj się mylić, że będą komentarze w stylu, że jestem przelewelowany. Albo że to tylko dlatego, że chodzę w hawlu. Załóżmy, że to tak faktycznie jest, że to przez to, że mam za duży poziom. Tylko że znowu ja tutaj nie widzę opcji, żebym level miał o wiele mniejszy. Do odblokowania DLC-ka potrzebujemy odblokowane archiwa. Jedynie w sytuacji, w której bym rushował do tego DLC-ka, czyli bym nie zrobił archiwów, tylko bym po prostu odblokował DLC-ka i zaczął je robić, to bym miał tutaj nieulepszoną broń. W każdym innym wypadku, czyli w momencie, w którym bym zrobił te archiwa, to bym miał już ulepszoną broń, więc damage output by był na tym samym poziomie, albo by był porównywalny do tego aktualnego poziomu, no bo wiadomo, siła się załóżmy, że trochę zmieniła. A jeżeli chodzi o pancerz, to dostęp do Hawla mamy w Anor Londo, czyli przed odblokowaniem DLC-ka. I oczywiście mój udźwig troszkę się ulepszył, ale nie były to znaczące zmiany. W sensie tak czy siak, w momencie, w którym bym podszedł do tego DLC-ka od razu po tym, jakbym pobił łuskowego, to by mój pancerz wyglądał w bardzo podobny sposób, zwłaszcza że maski Hawla to ja nie używam. Dlatego też w imię Dark Soulsowej zjebozy ja bardzo bym sobie życzył, żeby Artorias został zreworkowany kiedyś. Żebyśmy dostali go kiedyś ponownie, tylko w wersji po prostu o wiele bardziej przyspieszonej, z bardziej zaawansowanym movesetem i tak dalej i z o wiele większym damage'em. I wtedy najpewniej ja bym nie narzekał. Następna lokacja prowadzić nas będzie do Manusa i jest bliźniaczo podobna do Tomb of the Giants. I nie ma tutaj jakiejś wielkiej mechaniki. Spodziewałem się od czasu do czasu, że ponownie będę musiał przechodzić przez jakieś niewidzialne mosty czy cokolwiek, czy będę musiał spadać na przykład w konkretne miejsca, w których nie dostaję damage'a. Ale to się nie dzieje. W zasadzie to mamy po prostu przeciwników, którzy zadają dosyć spore obrażenia. Co jest też właśnie zabawne, że niektórzy przeciwnicy, którzy są właśnie malutcy, zadają większe obrażenia niż bossowie. W każdym razie dotarliśmy wreszcie do bossa i zajebał mnie bez problemu. I tutaj włączył mi się mój masochizm, ponieważ ja się właśnie z tego powodu ucieszyłem. Wyglądało to w pierwszych momentach, że to ponownie będzie trudny boss. I to w dodatku taki boss, który ma moveset bardzo sprawiedliwy. Bo nawet jeśli jest skomplikowany, czy właśnie nie do ogarnięcia na pierwszy rzut oka, to da się wszystkiego uniknąć i to bez najmniejszego problemu. No tylko że ponownie. Zginąłem za pierwszym razem, udałem się na bossa ponownie. Zauważyłem, że nie włączyłem nagrywania jako ostatni zjeb, więc po prostu się podłożyłem pod bossa.
Udałem się na niego ponownie i go zajebałem. Potem oczywiście udałem się do Firelink Shrine i pokonałem ponownie Gwyna, tym razem wychodząc z tego miejsca. Ale to myślę, że z tej perspektywy jest nieważne. Coś, co na pewno trzeba powiedzieć w ramach podsumowania. Bardzo szkoda i naprawdę żałuję tego, że nie doświadczyłem DLC-ka za pierwszym razem. I to, co zauważyłem, to to, że niektóre moje tezy się naprawdę potwierdziły. Faktycznie w momencie, w którym wchodzimy pierwszy raz do Anor Londo, to wydaje się ono przerażające. Faktycznie Blighttown się wydaje przerażające i tak dalej, i tak dalej. Ale gdy wchodzimy do tych lokacji ponownie, to już tak nie jest. Przy czym jest coś, co mnie zawiodło i mowa tutaj o progresie postaci. Mianowicie, w trakcie całej rozgrywki ponownej w Dark Soulsy miałem tylko dwa punkty, w których ulepszyłem sobie broń. Za pierwszym razem po prostu zmieniłem posiadaną broń na właśnie mieczyk Black Knighta. Za drugim razem ulepszyłem sobie ten mieczyk maksymalnie. I w sumie trochę szkoda, że przeciwnicy nie posiadają na tyle solidnych odporności, ale przede wszystkim na tyle mocnych słabości, że zmiana broni jest po prostu czasem wskazana. Przykładowo w Dark Souls 3 był system, który sprawiał, że jesteśmy w stanie zmienić broń tak, żeby zadawała konkretny typ obrażeń na przykład. I w sumie sobie teraz tak uświadomiłem, że nawet nie wiem, czy tutaj ten system też jest. W każdym razie z chęcią bym zobaczył jakikolwiek system, który by sprawił, że zmieniamy broń o wiele częściej. Bo niezależnie od części, broń, z którą kończyłem tytuł, pozyskiwałem w pierwszych godzinach rozgrywki. Uważam, że jest to trochę zmarnowany potencjał po prostu. Zwłaszcza gdy zwróci się uwagę na to, jak mocno jest wymuszana na nas zmiana pancerza w zależności od sytuacji, w której się znajdziemy. I jeszcze takie jedno małe przemyślenie na sam koniec. A myślałem już o tym przy nagrywaniu Dark Souls 1 po raz pierwszy. Tak bardzo nie rozumiem, czemu w Dark Soulsach jest mechanika wytrzymałości broni. Dosłownie to wygląda w ten sposób, jakby w Dark Souls 1 ta mechanika została dodana tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś miał pomysł na bronię z kryształu. Uważam, że jest to po prostu niepotrzebne, nie zmienia to nam nic w tytule. No i to by było chyba na tyle. Jeśli chodzi o to, jak się bawiłem w Dark Souls 1 ponownie, to z jednej strony nie męczyłem się tutaj w ogóle. Ale z tej drugiej strony to nie męczyłem się tutaj w ogóle. W tym pierwszym sensie to nigdy nie odczułem zmęczenia materiałem, no bo bardzo szybko przez to przebiegłem. To drugie zmęczenie odnosi się do tego, że nigdy ta gra nie była challenge'em, przez to, że przechodzę ją po raz drugi. I chyba też nie doceniłem po prostu siebie, bo to, co sobie narzuciłem w ramach początku rozgrywki, to jest śmiech na sali w porównaniu do wyników, które osiągnąłem. A skoro o tym mowa, to przejdźmy do statystyk. Drugie przejście Dark Souls 1 zajęło mi 7 godzin i 51 minut. W ramach tego czasu osiągnąłem 80 poziom i upadłem 47 razy. Wszystkie te wyniki mogłyby być lepsze, ale mimo wszystko jestem bardzo zadowolony. I póki co to by było na tyle. Do zobaczenia w Bloodborne. To było Gniazdo Nostalgii. Na razie.